Siemanko, z tej strony Wafergix, a to są R P G od Kuchni, kanał, na którym powiem wam, z czym to się je. Dzisiejszy odcinek zatytułowałem przewrotnie Po co, skoro jest Warhammer? I zamierzam zachęcić was w nim do szukania nowych gier, czytania nowych gier, próbowania nowych gier i grania w nowe gry. Ponieważ moim zdaniem warto. Jest to przede wszystkim opcja poszerzenia swoich er pe gowych horyzontów. Bo wbrew pozorom, chociaż najpopularniejsze jest te kilka światowych gigantów Dungeons and Dragons, Warhammer, Zew Cthulhu czy Świat Mroku, to dla kogoś, kto jest już obyty w różnych tytułach, okazuje się, że wszystkie te cztery gry są, są do siebie łudząco podobne, a w er pe gowym morzu jest jeszcze wiele ryb, które można złowić i które są zupełnie inne, różne, niesamowite i poszerzające nasze doświadczenia. Zaczynając zupełnie innej, z innej strony. Planszówki ostatnimi czasy przeżywają renesans, bo do niedawna moi rodzice jeszcze kojarzą planszówki przede wszystkim z szachami, Chińczykiem, no ewentualnie Monopoly. Dzisiaj planszówki rozrosły się e, niesamowicie. Emulują zupełnie różne konwencje, rodzaje rozrywki, zabawy zręcznościowe, strategiczne, pamięciowe, najróżniejsze. Gramy w nie dla przyjemności i ta różnorodność zyskała, sprawiła, że planszówki zyskały sobie bardzo, e, poszerzyły swoje grono odbiorców. Bardzo podobnie jest z er pe gami, przy czym podobnie jak w planszówkach, kiedy jeszcze do niedawna ktoś mówił, mówił o, o grach planszowych, to pierwsze co świtało w głowie, i ja nadal tak mam, to Chińczyk, tak? To plansza, pionki, kostki. I tak samo, kiedy ktoś wspomina o er pe gach, to bardzo często narzuca nam się ten obraz e, siedzących w piwnicy nerdów, e, poprzebieranych za czarodziei, wojowników, gdzieś e, nad planszą, na której stoją figurki i kosteczki. Ale ten obraz to już daleka przeszłość. Dzisiaj istnieją er pe gie, w których nie ma kostek. Istnieją er pe gie, w których uczestniczy tylko jedna osoba lub dwo-, dwoje osób. Są naprawdę przeróżne, najróżniejsze er pe gie emulujące najdziwniejsze gatunki. Są er pe gie o randkach, są er pe gie o życiu codziennym, jest er pe gie o kibicach, którzy rozmawiają po nudnym meczu. Bo czemu nie? I są er pe gie super konkretne, ciekawe, opowiadające o szajkach w bezsłonecznym, nawiedzonym, wiktoriańskim mieście.
Bo czemu nie? Teraz muszę zauważyć, że podobnie jak w innych rodzajach gier, R P G, R P G od R P G wyróżnia, wyróżniają różne cechy. Jedną z tych cech jest to, jak się w daną grę gra. I nie chodzi mi tylko o to, że w jednym R P G-u rzuca się kostkami dziesięciościennymi, w innym dwudziestościenną, w jeszcze innym pulą kości sześciościennych. To jest tak naprawdę e, kwestia kosmetyczna, bo tak naprawdę jeżeli się nad tym, jeżeli wystarczająco coś uprościć, no to co jest ważne, to prawdopodobieństwo. I w zasadzie wszystko można by przeliczyć na procenty. To, co jest naprawdę ważne, to to, w jaki sposób te, te szanse, te możliwości przekładają się na to, jak gra realizuje swój temat. Ha, no właśnie, gra, temat, o czym ja w ogóle mówię? Chodzi mi o to, że gry mają pewne swoje założenia. One próbują emulować jakiś klimat mrocznego fantasy, gotyckiego horroru, czy powieści sensacyjnej. I robią to w różnym stopniu i jednym udaje się lepiej, innym gorzej, ale bardzo często dajemy się też zwieść marketingowi i różnym takim hasłom w rodzaju w naszą grę zagrasz we wszystko, albo równie zwodnicze, ta mechanika jest uniwersalna. Tak naprawdę to wszystko trochę zwodnicze, trochę mylące, bo podobnie jak nie ma jednego filmu, który spodoba się wszystkim, tak nie ma jednej gry, która trafi do każdego. Ale jest na tyle dużo filmów i na tyle dużo gier, że moim zdaniem każdy znajdzie coś dla siebie. A zatem, skoro R P G to gry, to spójrzmy może na nie jako na produkt. Co jest potrzebne do grania? No, przydałyby się jakieś zasady. Gry zwykle mają zasady. Czy będą one na tyle miękkie w rodzaju ty mówisz, co ty robisz, ja mówię, co ja robię? Czy bardziej konkretne w rodzaju rzuć taką kostką i odejmij wynik od mojej żywotności. Jeżeli moja żywotność spadnie do zera, to muszę rzucić swoją kostką, żeby sprawdzić, czy nie umarłem. A raczej, czy moja postać nie umarła. To wszystko moim zdaniem jest, jest sobie równe, tak? Jeżeli jest w zasadach jaka, jakieś zdanie, to jest to reguła, nie sugestia, nie pokaz kunsztu literackiego. Nie, to, to jest na, to schodzi moim zdaniem na drugi plan, bo najistotniejsze jest to, czy zasady tej gry są jasne, czytelne i czy da się w tą grę zagrać po przeczytaniu ich.
Jest wiele gier, w które, które mają po dwieście, trzysta stron podręczników. Sam, niedawno, sam grałem nie tak dawno w grę, która miała podręcznik sześciusetstronicowy, ale był on na tyle elegancki i przejrzysty, że nie było z tym problemu. Są też gry jednokartkowe, są gry pisane na wizytówkach i są gry kilkunastostronicowe, przygotowane nie pod długie kampanie na dziesiątki lat, a na przykład pod jedno spotkanie. Ba, są R P G, które można rozegrać w trzydzieści minut. Takie jak na przykład Krwiożercze Duchy. No dobrze, ale wróćmy do tego podziału, do tego, co jest ważne. Instrukcja. A zatem podręcznik do gry przede wszystkim powinien być instrukcją, a instrukcja powinna być kompletna. A zatem z mojej perspektywy warto patrzeć na gry jako na taki gotowy produkt, który pokazuje nam, jak go używać, jak z niego korzystać. I tu już natrafiamy na pierwszy problem, zwłaszcza tych dużych, popularnych gier. One bardzo często były pisane jeszcze w czasach, kiedy R P G wydawały się czymś, no raz, że zaczynało się to od przekazów ustnych, ale dwa, że było to coś mistycznego, tajnego, em, dla wąskiego grona odbiorców, a potem bardzo często rozrastało się to na zasadzie jakichś stereotypów, jakichś archaizmów i zobaczcie, jak wiele z tych współczesnych gier, chociażby tak popularny w Polsce Warhammer, jak mało tam jest wytycznych do tego, jak tą grę prowadzić. Tak naprawdę, jeżeli przyjrzymy się tej grze, to znaczna większość to pojedyncze narzędzia, moduły wręcz, które można przyłączać w odpowiednich momentach, żeby uzyskać jakiś odpowiedni efekt. Tak? Tutaj mamy moduł walki, tutaj mamy moduł magii, tutaj mamy rozpiskę, jak stworzyć postać do tej gry, ale nie mamy rozpiski dla prowadzącego, w jaki sposób stworzyć, his-, opowiedzieć historię, jak, co dalej zrobić z tymi postaciami, kiedy używać poszczególnych modułów. To też jest często bardzo rozmyte. Mamy bardzo duży, lo-, bardzo dużo loru, tej, tego opisu świata, te, w którym rozgrywa się gra. Ale no właśnie, moim zdaniem wiele z tych gier nie sprawdza się jako instrukcja. Bardzo prostym testem jest danie komuś podręcznika i pytanie, czy po przeczytaniu byłby w stanie to poprowadzić. Zobaczcie, jak wiele osób po, stresuje się prowadzeniem, boi się prowadzić, sta- zostaje tylko graczami właśnie przez to, że jest onieśmielona ilością zasad, jakich się trzeba nauczyć, ilością wiadomości, wiedzy o świecie, jaką trzeba wchłonąć.
I to jest moim zdaniem problem tych wielkich, popularnych gier, ponieważ one bardzo często są mocno napompowane e, i mocno onieśmielające. I bardzo mało dają takich jasnych wytycznych. Dla gracza wytyczne są jasne. Rzuć tyloma, tyloma kostkami, rozpi- zapisz to sobie w odpowiednich okienkach jako swoje cechy, wybierz to, to lub to. Wszystko proste. A gdzie jest taka rozpiska dla prowadzącej? Dlaczego prowadząca nie dostaje wytycznych? To teraz rzuć sobie na to, ilu będzie N P C-ów ważnych dla tej historii. To teraz zrób X, Y, Z. Połącz relację jednej z postaci z jednym z N P C-ów. Połącz relację drugiej postaci z drugim z N P C-ów. Bo spraw, że dwóch N P C-ów ma jakiś konflikt wewnętrzny. I tak dalej, i tak dalej, żeby stworzyć sesję, żeby stworzyć przygodę, historię, intrygę, misję, sesję o przetrwaniu. Tego brakuje. A są gry, nawet znacznie mniejsze, które dają takie wytyczne, które uczą, jak je prowadzić, jak w nie grać. To jest moim zdaniem całkiem trochę taka nowa szkoła projektowania. No nie, już nie taka nowa, bo ma już dziesiątki lat. Mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, kiedy nagrywam ten filmik. Dla zaciekawionych tak, jest to, um, jest to nowa wersja tego filmiku. E, I tak, e, słuchajcie, e, systemy, gry coraz bardziej idą w stronę tego, by być instrukcjami, jasnymi poradnikami, jasnymi instrukcjami krok po, krok po kroku, jak coś robić. I teraz osoba, która zaczynała swoją przygodę z Warhammerem, musiała poznawać tę grę, uczyć się, rozgrywać wiele sesji, prowadzić sesje, uczyć się na własnych błędach. Podczas gdy, gdy gdybyśmy zaczęli od jednej z tych nowych, nawet małych gierek, kilkustronicowych, jednostronicowych, które dają konkretne wytyczne, dużo szybciej nauczylibyśmy się, w jaki sposób prowadzić, jak to się robi, co powinniśmy robić jako prowadząca, tak? Co, kiedy, jak budować te historie. I to jest moim zdaniem bardzo ważny i wart podkreślenia element. Te duże i popularne gry bardzo często dają nam zestawy, multum narzędzi i bardzo długi opis świata, ale nie uczą nas dobrze korzystać z tych narzędzi. Dlatego warto poznawać wiele różnych gier. Warto je czytać, bo możemy sobie porównać. Zobaczmy, tutaj mamy grę w konwencji heroicznego fantasy, a tutaj mamy grę w konwencji horroru. W obu pojawia się na przykład rozdział o walce. W jaki sposób ta gra realizuje walkę, żeby ona była heroiczna, a ta realizuje walkę, żeby ona była przerażająca.
Czy tym grom to wychodzi? Jak robi to jeszcze trzecia gra w konwencji filmu sensacyjnego? Co różni te podejścia? W jaki sposób to te gry są od siebie inne? Co robią podobnie, tak samo, inaczej? Czym jest w takim razie ta konwencja, którą próbujemy emulować? Czym jest ta konwencja, którą zgłębiają, poszerzają, pokazują? Na tych zasadach można sobie zbudować całe, całą masę narzędzi i nauczyć się prowadzić i grać lepiej. Ponieważ jeżeli wiemy, dlaczego nasza gra, w którą gramy, ma takie, a nie inne zasady, dlaczego robi coś w taki, a nie inny sposób, to mamy też większą świadomość, jak ewentualnie możemy to lepiej wpasować, jaka była intencja twórców za danym rozwiązaniem. Jeżeli w naszej kampanii chcemy coś zmienić, zrobić inaczej, to mamy świadomość, co to pociąga za sobą. Na małych, prostych grach bardzo dobrze widać, jak wszelkie mechanizmy są ze sobą e, połączone. Bardzo dobrze widać na przykład, w jaki sposób test, ilość testów przekłada się na, na to, jak trudna będzie sesja, albo jak e, szybki będzie rozwój e, naszych postaci. I ekstrapolując to do coraz większych i szerszych gier, e, możemy zobaczyć, jak nawet drobne zmiany w, mechanizm, w mechanizmach czy w zasadach mogą lawinowo spowodować zburzenie, zachwianie tego balansu. Zobaczcie, jak wiele jest e, jakichś autorskich prób, żeby napisać nowe profesje do Warhammera, klasy postaci do Dungeons and Dragons. Jak e, wiele osób potrzebuje takiego wsparcia e, w przygotowywaniu starć, jak wiele jest narzędzi w ogóle online do przygotowywania e, odpowiednio wyrównanych potyczek dla bohaterów w grze Dungeons and Dragons. Zobaczcie, ile jest modułów i przygód i scenariuszy do tych, do tych wszystkich gier. To dlatego te gry są, moim zdaniem, to jest moja opinia, ale wydaje mi się, że nie bez powodu te gry są tak rozdmuchane i mają tyle zasad. One są tak pisane po to, żeby ludziom nie chciało się samemu do tego wszystkiego robić, tego wszystkiego obmyślać i tego wszystkiego przygotowywać. Tylko żeby brali gotowe scenariusze, gotowe przygody i gotowe moduły. Co moim zdaniem ma sens, bo z czegoś przecież te wydawnictwa muszą żyć. A zatem te gry nie są tak, to nie są tak opasłe tomy dla, w stu procentach dlatego, żeby, żeby było nam wygodnie.
One są trochę przekomplikowane, moim zdaniem. I one trochę są przekomplikowane dlatego, żeby zachęcić do kupienia innych, kolejnych książek, jakichś rozjaśnień, oddzielnej książki dla prowadzącej, w której nauczy się prowadzić albo używać narzędzi z pierwszej książki, oddzielnych książek ze scenariuszami, modułami czy innymi e, fabułami do poprowadzenia. E, używam słowa moduł w znaczeniu środowisko, w które wrzuceni są, e, wrzucone są postaci, i, ale nie ma tam konkretnego jednego toru, fabuły, a scenariusz jako już zaplanowany ciąg zdarzeń. A zatem, moim zdaniem, również warto poznawać nowe gry pod tym względem, że pokazuje nam to, e, potrafimy sobie dzięki temu lepiej wyobrazić, jak coś mo- jak, lepiej poznać, jak coś może być zrealizowane w prostszy sposób, dając nam te same lub lepsze efekty. Znam bardzo dużo gier, które już od dawna odeszły od osobnych rzutów na inicjatywę, trafienie i obrażenia. Załatwiają to jednym rzutem. Równie dobrze, równie prosto, łatwo załatwiają, nie wiem, starcia grupowe. I owszem, to nie jest tak, że jeden rzut zawsze jest lepszy od wielu rzutów. To wszystko zależy, ale warto wiedzieć, że się da, że można. Warto wiedzieć, że nie wszystkie systemy mają hapeki, że są różne nowe, nowatorskie, interesujące rozwiązania, które mogą to zastąpić. I to nie jest już po prostu odejmowanie sobie kolejnych cyferek i pilnowanie, kiedy robi się już niebezpiecznie dla mojego sto hapekowego barbarzyńcy. Tylko może być tak, że w systemie dostajemy jakieś etykiety, stany negatywne i po pierwszym trafieniu jesteśmy ranni, a po drugim możemy już być martwi. I będzie to zupełnie inna gra, gwarantuję, że jest bardzo dużo mniej heroiczna niż Dungeons and Dragons. No dobrze, trochę się rozgadałem. Nie chcę też, żeby ten materiał był zbyt długi. Mam nadzieję, że to, co tutaj opowiedziałem, te parę przykładów i to zwrócenie uwagi, czym w zasadzie są gry i czego potrzebują, a że trochę wam pokazuje, dlaczego warto je poznawać i dlaczego warto e, czytać, e, dawać szansę nowym grom. Warto też, uni- to jest błąd, który ja przez długie lata popełniałem, dlatego przez, przed nim przestrzegam. Granie na jedno kopyto. Słuchajcie, jeżeli my znamy tylko jedną grę i potem czytamy coś nowego, to bardzo często mamy takie poczucie, że ale zaraz, zaraz, tu to przecież bez sensu, w mojej ulubionej grze, w moim Warhammerku inaczej to działało. Trzeba to zmienić. I mamy taką pokusę, żeby to zmienić od razu, jeszcze przed spróbowaniem.
Zrezygnujmy z tej pokusy, odeprzyjmy ją, nie pozwólmy, nie zgódźmy się, powiedzmy sobie nie, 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 zagrajmy najpierw z tą zasadą i zobaczmy, po co ona jest. Bardzo ważne i istotne moim zdaniem jest granie w nowe gry. Nie tylko ich czytanie, bo bardzo często przy czytaniu można pominąć pewne aspekty. Inna sprawa, że bardzo, bardzo często doświadczeni prowadzo- doświadczone prowadzące i gracze e, pomijają pewne fragmenty podręcznika, które potrafią dra- diametralnie się różnić. E, do dziś pamiętam, jakim olśnieniem było dla mnie, gdy czytając sobie grę Miseries and Misfortunes, zobaczyłem, że porażka w teście wcale nie oznacza, że nic nam się nie udaje. Zupełnie przypadkiem trafiłem na to zdanie. Zupełnie normalnie pewnie bym to pominął. Pewnie stwierdziłbym, o tutaj jest, czym jest sukces, czym jest porażka, wiadomo, skoczę dalej. Ale ja to przeczytałem. I okazuje się, że w grze Miseries and Misfortunes każda postać najpierw deklaruje swoją intencję, czyli co chce osiągnąć, a potem deklaruje metodę, w, jako, w jakiej chce użyć, żeby to osiągnąć. I teraz przy porażce wcale nie jest tak, że postaci nic się nie udaje. Przy porażce w tej grze postać albo osiąga swoją intencję, ale metoda jej nie wychodzi, albo metoda działa, ale nie pozwala osiągnąć intencji. Dla przykładu, jeżeli nasz alchemik chce wykonać eliksir nieśmiertelności e, za pomocą właśnie alchemii, mieszając różne mikstury i eliksiry, no to jego intencją jest uwarzenie sobie eliksiru nieśmiertelności, a metodą jest, jest alchemia. Jeżeli, nie, jeżeli wyrzuci porażkę, to mistrz gry wtedy decyduje, prowadząca wybiera. Albo nie udało, nie udała się intencja, czyli osiągnął eliksir, ale niestety em, z jakiegoś powodu ten eliksir, być może za słabe ingrediencje, a być może jakiś inny niepożądany efekt, nie przyniesie mu nieśmiertelności. Albo metoda zawodzi, a, a, a intencja jest zachowana, czyli eliksir nieśmiertelności wyszedł, ale podczas pracy, podczas przelewania, do, na przykład e, nasz bohater uszkodził aparaturę i ulotnił się jakiś niebezpieczny opar, przez który on traci trochę z, swego zdrowia. Ale eliksir wyszedł, mimo że w, podczas procedury samej, podczas jego, jej wykonania zastąpił jakiś wypadek. Tak jak w filmach, jak często tak jest, że te przełomowe odkrycia wychodzą przypadkiem podczas jakiejś awarii czy wybuchu w laboratorium. I już jak taka drobna zmiana zmienia to, o czym jest ta gra. Ta gra nie jest o tym, że postać Postaci coś się nie udaje, więc potyka się i wpada głową w kupę. Nie, tutaj postać zawsze jest kompetentna, bo albo osiągnie to, co chciała, albo e, pokaże, że potrafi coś zrobić, tylko akurat w tym wypadku nie pozwoliło to osiągnąć intencji. Tak samo, no nie wiem, powiedzmy, że złodziej ucieka z portfelem naszej postaci, a bohater, gracz deklaruje, że jego bohater strzela, żeby go zatrzymać. No to jeżeli wrzuciliśmy porażkę w Miseries and Misfortunes, to znaczy, że mamy do wyboru. Kula trafiła, ale rzezimieszek na przykład upadł na wóz z sianem i odjechał z naszym portfelem, mimo że go trafiliśmy. Postać dobrze strzela, trafiła. Po prostu szczęśliwym trafem złodziejaszek traf- upadł na, na wóz z sianem i jednak odjechał, więc nie odzyskaliśmy kasy. Albo kula nie trafiła, ale może śmignęła mu tuż koło ucha, przestraszył się, ręc- podniósł ręce do góry, odrzucił, odrzucił portfel i, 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 i wycofał się lub stoi czekając, bojąc się kolejnego strzału. Proszę bardzo, jak to zmienia postrzeganie naszej postaci. To już nie jest ten parobek, który nic nie umie, który pudłuje, strzela sobie w twarz, któremu pistolet wybucha. Nie, nie, nie. To kompetentny, kom, kompetentna osoba. Albo F, to, to raczej otoczenie sprawiło, że coś się nie udało. I takich szczegółów jest pełno w różnych grach, w różnych systemach. Czasem warto śledzić te różnice, te zmiany, bo one są naprawdę niezwykle ciekawe i niezwykle wzbogacające nasze doświadczenia jako prowadzących graczy czy projektantów gier. Dobrze, teraz już naprawdę kończę, bo nie chcę przeciągnąć tego filmiku bardziej. Dzięki wielkie za wysłuchanie. Do usłyszenia.